Jak to spotkanie derbowe, troszeczkę wyżej podnieść poprzeczkę liderowi. Myślę, że połowicznie nam się to udało. Pierwsza połowa fajna w naszym wykonaniu, to strzał życia chyba Dominika Leśniewskiego, bardzo ładna bramka. Na szybko staraliśmy się na nią odpowiedzieć. No troszeczkę przespaliśmy początek drugiej połowy. Dwie stracone bramki w niedługim odstępie czasu na pewno miały wpływ na końcowy wynik meczu.
Jakieś pytania?
Pierwsze 20 minut graliśmy bardzo, bardzo nerwowo. Dużo niedokładności, chaosu wkradło się w nasze poczynania. Wiedzieliśmy, że Szydłowianka tutaj stawi nam godnie czoła, że będzie nam bardzo trudno. I tak też było, szczególnie w pierwszej połowie. Duże, duże, duże trudności z upilnowaniem, nasz blok defensywny miał z upilnowaniem Pchełki, czyli Kamila Lewińskiego. Ale już w drugiej połowie, po wysłuchaniu jakichś tam podpowiedzi, Patryk Jakubczyk zupełnie sobie dawał z nim radę. W drugiej połowie no, strzeliliśmy. Dominik Leśniewski dzisiaj naprawdę jego show mogliśmy widzieć, bo pomimo tego, że nie tylko z tego powodu, że strzelił trzy bramki, które dały nam zwycięstwo tak cenne, ale generalnie sprawował się na boisku zarówno ofensywnie, jak i defensywnie bardzo dobrze. Dla mnie był najlepszym zawodnikiem na boisku. Poza tym Lesio już od dłuższego czasu wszedł na wyższy poziom, że tak powiem, złapał wysoką formę i oby tak dalej. Zostało nam dwie kolejki do końca. Tłumaczymy sobie, że każdy kolejny mecz to jest najważniejszy mecz w tej rundzie. No i tego się trzymamy. Grom dzisiaj przecież wygrał swój mecz w Konstancinie bodajże. My jedziemy na sztuczne boisko teraz do niego. Kończymy meczem z Orłem Wierzbica, z którym, proszę mi uwierzyć, na pewno nie będzie trudno. Będzie podobny mecz jak dzisiaj. Obyśmy po tym meczu zainkasowali również 3 punkty.
Jakieś pytania, panowie?